この自転車どうやってレンタルする
Dzień dobry wszystkim. Po ostatnim wideo chyba potrzebne są pewne wyjaśnienia. Jesteśmy teraz pod Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie. Wybieramy się na specjalną wizytę, na którą zostaliśmy zaproszeni przez muzeum. Wbijam do środka.
あ、博物館入ろう。
Hello!
Aiko.
Hi, hi.
Pewnie się zastanawiacie, co się z nami stało w ostatnim filmie, dlaczego mieliśmy takie różne tutaj rzeczy na twarzy. Otóż zostaliśmy zaproszeni do Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie na specjalne takie wydarzenie związane z nową wystawą. Zostaliśmy zaproszeni na specjalne wydarzenie związane z otwarciem nowej wystawy zagranicznych artystów, która zostanie otwarta dwudziestego piątego października tutaj właśnie w Krakowie. I właśnie w ramach przygotowania do tej wystawy e, mieliśmy okazję tutaj spędzić troszeczkę czasu z artystami, którzy na co dzień pracują i żyją w Wiedniu. I pomalowali nas troszeczkę taki trochę może i brutalny sposób. A mam nadzieję, że was nie przestraszyliśmy tym. Chodźcie zobaczyć, jak to wyglądało. Kawaii.
見えない。よくわかんない。ああ。I can see myself in the lens. えー、こ れ からち ょっとこういう感じの、あの傷のアートを顔に、顔とか体に、えー、施していきます。
Es soll nicht aber noch, noch
ちょっとどんな感じになるんだろう。もう今全然見えないので、後で鏡見るのが楽しみです。
自分見て。
Oh, <laughs> yeah, it looks like, yeah.
But you look beautiful. It's funny how, how scar, scars make the uh, look even prettier. Like, oh, such, such a vandalism.
Oh. Uh-huh. Oh, it looks like real. Yeah. It looks very hard. <laughs> Nice.
No to teraz kolej na mnie. Zobaczymy, jak moje rany wyjdą.
Tam? Jeszcze sam nie, siebie nie widziałem, więc trudno powiedzieć. Jeszcze muszę z bliska zobaczyć. A, tutaj taka jest. Więc tak prezentowała się nasza charakteryzacja tutaj w Muzeum Sztuki Współczesnej. Wyglądamy troszkę strasznie i właśnie to oczywiście wszystko jest specjalnie, prawda? Idziemy teraz na miasto nagrywać nasz film. Do końca, prawdę mówiąc, nie wiemy jeszcze, co z tego wyjdzie. A więc na razie nie jestem w stanie wam powiedzieć jeszcze, <laughs> bo nagrywamy to przed zrobieniem tego filmu. Więc w przypadku tego wideo nie powiedziano nam, <laughs> co mamy robić, w jaki sposób mamy to zrobić, w żaden sposób nie było to uzgadniane. Więc tak, no, idziemy z takim flow, nie? Um, pójdziemy gdzieś na miasto i zobaczymy, jak się będziemy czuli z takimi właśnie ranami na, na twarzy. No coś nagramy, no.
なんか今通り過ぎた人が私のことをって見てた。
Kizuku desho, kore.
<laughs> めっちゃ見られた。
Więc zapraszamy do Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie na wystawę dwudziestego piątego października. No nas niestety nie będzie, będziemy już wtedy w Japonii, ale możecie tutaj przyjść. Nasz film będzie tutaj prezentowany w muzeum, więc bardzo dziękujemy muzeum, że, że chciało nas umieścić jako eksponat w tym muzeum. <laughs> Więc zapraszamy. A teraz trochę jeszcze backstage z tego, co dzisiaj będziemy robić. Tak sobie spacerujemy, nagrywamy nasz film krótkometrażowy. Postanowiliśmy zrobić coś innego niż zwykle, czyli to nie jest taki po prostu vlog, tylko taki krótki film a, ze scenariuszem, z, z opowieścią. Czymś, co jest dla nas teraz też trochę ważne i mam nadzieję, że was ten temat zainteresował w tym, co wam pokazaliśmy. Jesteśmy teraz na rynku i tutaj nagrywamy naszą scenę mówioną. I no jest to takie też trochę katarzys, bo opowiadamy właśnie w tym filmie o tym, gdzie chcemy, chcemy mieszkać, czy przeprowadzimy się do Polski, bo jak chcę do Polski jechać, no ja na razie mam, wydaje mi się, jeszcze co robić w Japonii, więc na razie jeszcze chyba do Polski bym nie jechał i tak tutaj siedzimy. Właśnie o tym rozmawiamy. No.
Powiem wam, że trudny temat. Trudny temat. E, ale właśnie też e, o to chyba w tym wszystkim chodziło i tak właśnie zaczynam rozumieć zamiar e, tych artystów z nałożeniem tych e, blizn, ran tutaj na, na naszych twarzach, które tak nas niczym właśnie jakby otworzyły na, na siebie, na jakąś rozmowę. Więc e, no mam nadzieję, że to ciekawie wyjdzie, ale też i nawet jeśli nie wyszło ciekawie, to, to dla nas było to też w jakiś sposób ciekawe doświadczenie, wydaje mi się. Już skończyliśmy nagrywanie naszego odcinka z tymi bliznami. A no ciekawe, czy przyjedziemy do tej Polski kiedyś na dłużej, czy nie. Gdzie jest mój dom? Czy rzeczywiście mój dom już jest w Japonii? Czy mój dom jest w Polsce? Nie wiem, nie? Czasem trudno odpowiedzieć na to pytanie. No na pewno mój dom jest tam, gdzie, gdzie jest Aiko, prawda? Gdzie jesteśmy razem, więc to jest taka chyba kwestia um, dość, powiedzieć, no, mobilna, <laughs> można powiedzieć, tak? Nasz dom jest tam, gdzie my jesteśmy oboje. Nieważne w jakim kraju. Chyba tak na razie to zostawimy. No. Więc fajne, fajne to było przeżycie, doświadczenie nawet. Takie trochę, żeby popatrzeć w głąb samego siebie. A nie wiem, czy wy coś z tego <laughs> wynieśliście, prawdę mówiąc. A, ale na pewno zapraszam na, na wystawę. Będziecie mogli zobaczyć nasz film na wystawie, więc dla nas jest to pierwsze takie doświadczenie. Bardzo dziękujemy Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie za e, taką możliwość. No i też taki w sumie dla nas zaszczyt, że, że jesteśmy wybrani i, i nasze, nasz film, e, krótki film, e, będzie pokazany w muzeum. Wow. Kto by się tego spodziewał? <laughs> Bo ja nie.
あ正直、その、ビデオの中の最後の会話をどんな風に、うーん、結論をなすのか、すごい二人で悩んで、うーん、でもなかなかこういうことを面と向かって話すことってないから、私たち二人にとっても、なんか考えるいい機会だったかなっていうふうに思います。なかなかそういう自分が感じてることを言語化する機会って意外とないから。
Na rozmowę Emil sobie wziął rogala. Mm. Oba.